Lekcje!
Lekcje.
Lekcje.
Godnemu chleb na myśli. Witam was, zostaliśmy zdemonetyzowani w rekordowym czasie pół sekundy. Dzięki. W dzisiejszym odcinku, tak jak już się pewnie domyśliliście, przejrzymy sobie najciekawsze fragmenty z e-lekcji. Czyli zrobimy to, co zrobiliśmy na głównym kanale, dlatego jeżeli jeszcze nie widzieliście, to was odsyłam. A całość będziemy przeglądać z... Nie wierzę, że to mówię, ale z TikToka.
O.
Boli trochę. I powiem ci, jakby mimo faktu, że będziemy przeglądać rzeczy z TikToka, to jeszcze nie ma w tym wszystkim tragedii.
Czemu?
Bo robimy to w Operze GX. W Operze GX, czyli gamingowej przeglądarce dla...
Gamerów. <laughs>
Ty sama z siebie korzystasz z innej przeglądarki, nie? I co, jest ci z nią dobrze? No jest ci jako tako, po prostu, no przeglądarka, no przeglądam sobie internet. No to słuchaj, krok pierwszy, ty grasz w gry.
Tak, potężnie. Dużo.
A na przykład wiedziałaś, że Among Us jest teraz za darmo do odebrania na Epiku?
Nie wiedziałam?
A widzisz, a jakbyś miała Operę GX, to byś o tym wiedziała, ponieważ Opera GX oferuje taką funkcję jak GX Corner. GX Corner, czyli taka swego rodzaju zakładka, która zawiera na przykład kalendarz nadchodzących premier gier, która na przykład mówi ci, jakie gry są teraz za darmo. Czyli nie dość, że w Operze masz taki zakątek poświęcony graczom, to jeszcze masz drugą funkcję, jaką jest GX Control. Ty aktualnie masz dosyć słaby komputer, nie?
Nie.
RTX 3070, 64 GB RAMu, Ryzen 9 5950X, no takie tam. Ale przed tym komputerem miałaś...
<laughs> Laptopka.
który, no tak. I na przykład kiedy chciałaś grać w League of Legends i jednocześnie mieć w tle muzykę na przykład ze Spotify'a i jednocześnie chciałaś mieć włączoną przeglądarkę z kilkoma zakładkami, to tak się nie zazębiało.
Nie, gryzło się.
Ale gdybyś żyła w takich warunkach i miałabyś Operę GX, to mogłabyś sobie na przykład włączyć Network Limiter i z automatu przeznaczać znacznie mniej internetu na przeglądarkę, żeby na przykład nie cięła ci liga. I tak samo tutaj masz na przykład RAM Limiter, czyli że na przykład przeznaczysz na przeglądarkę tylko 3 giga RAMu. Tak samo jak na przykład FPS-y ci spadają, to ograniczasz zużycie procesora. Dodatkowo, jako że streamujesz na Twitchu, to masz tutaj integrację z Twitchem.
<gasps>
Z Discorda też chyba korzystasz, nie?
Tak.
No to patrz, integracja Discord. Voila, to jest twój serwer Discord. A wiedziałaś na przykład o tym, że jak wejdziesz sobie na YouTube'a, to masz tutaj taki przycisk jak siup i w tym momencie możesz sobie oglądać YouTube'a, jednocześnie przeglądając na przykład GX Corner.
Jaja sobie ze mnie robisz?
I tu jest jeszcze masa innych funkcji, możesz ją sobie skustomizować, Purple Haze, Frutti di Mare.
<laughs>
Tak czy inaczej, koniecznie sobie pobierzcie tą przeglądarkę, bo jest darmowa, a uwierzcie mi, jak już wejdziecie w Operę, to nie będziecie korzystać z żadnej innej przeglądarki. Serdecznie was do tego zachęcam, link macie w opisie i ty też w tym momencie siądź do twojego studia i pobieraj Operę GX.
Idę naprawić wszystkie swoje błędy.
Link macie w opisie. Gdy pani bierze ciebie do odpowiedzi.
W tym weź mnie, kurwo, nie rozśmieszaj.
O nie!
Nie, takie rzeczy to... Nie, to jest nienormalne. To jest nienormalne. Takie kurwa...
<laughs> Podoba mi się to zdziwienie. Jasiu, Jasiu, do odpowiedzi. Pani mnie kurwa nie rozśmiesza. <laughs> Może co za tempota taka.
To jest takie, wiesz, numer 1, 2. Dobra, to 28.
Ale proszę panią, pani mnie kurwa nie rozśmiesza.
<laughs> Szczęśliwy numerek! A.
Ja mam szczęśliwy numerek.
A.
A wtedy jest ten jeden nauczyciel w szkole, który tego nie uznaje. Zawsze taki jest.
My mieliśmy to w statucie szkoły.
Serio?
Mhm.
Okej. Ej, ja nie miałem nigdy czegoś takiego, a ja wyście mieli?
Dobre pytanie, nie?
Weźcie, powiedzcie mi w komentarzach, wyście mieli, ja czegoś takiego nie miałem w statucie. Nie miałem takiego jednego słynnego nauczyciela, który tego nie praktykował. Taki tam historyk jeden, nieważne. Gdy zobaczysz sprawdzian z matmy.
Co to kurwa jest?
Boże, ten Zony bez kontekstu to jest najlepsza rzecz na świecie.
I to tyle.
Taka cisza, cisza, wyrwane z kontekstu ze streama. Co to kurwa jest? <laughs> Sprawdzian z matmy. <laughs> No ale w sumie miałem taką samą reakcję bardzo często.
Ja za każdym razem.
Oj tak.
<laughs>
Review sheets prepared for you. Hey, turn off your ringtones. Wait, why are all your screens glitching on me?
Hej!
Y'all, I never
W ogóle, dobra, mam dwa pytania. Pierwsze, dlaczego im lekcje prowadzi ten koleś z memów?
Ten taki pan, no nie?
<laughs> No, ten taki dziadek z memów. A drugie co? Wyobraź sobie, że masz ten podeszły wiek, tam 72 lata, jesteś jakimś profesorem i nagle dzieje ci się z
Mhm. Mhm.
had these kind of problems with my other classes.
komputerem coś takiego. <laughs> What the fuck? Co on sobie musiał myśleć w ogóle?
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Co to jest?
Twój stary.
Ja w ogóle nie widzę F4.
<laughs> Ja wiem, co to jest.
F10, F8, a znalazłam. Alt F.
<laughs>
Zrobiliście tak kiedyś nauczycielowi? Czy się nie odważyliście?
Nie. Nie, wszyscy nasi byli w porządku.
Lamusy same. Okropni ludzie. Point of view. Pies przeszkadza ci podczas grania. Skąd my to znamy?
Chcesz to sobie wyjdź. Jeszcze tego pożałujesz. Zabiorę ci zabawki. Daj głos.
Tyle? Jeszcze tego pożałujesz? Zabiera ci zabawki? Co to jest za żantaż emocjonalny? Gdzie są animalsi? Już wybieram numer. Halo? Mam takie dwa do zabrania. Znaczy jedne takie wysokie, 1,60 m.
74!
Z 80 kilo. Macie takie klatki? Co matura dała Zonemu? Do końca XD. Ej, ten Zony to jest w ogóle jakaś gwiazda dzisiaj. Nie wiem, co to ma wspólnego z elekcjami, ale mi się podoba tak czy siak.
Moja pani przy 21 i 21 jedynkach, kurwa, w dzienniku i jednym zeszyt dała mi trójkę na koniec. To jest nauczyciel. I mówi: Maciek, tylko obiecaj, że sobie poradzisz na maturze. A ja mówię: pani Grażynko, pewnie, że sobie poradzę. I co? Jestem bezrobotny teraz.
Kurwa, nie no, ale to jest głupie, ale w sensie, jeżeli jesteś streamerem, youtuberem, to w zasadzie jesteś bezrobotny. <laughs> Słuchaj, no teoretycznie, jeżeli jesteście youtuberami albo streamerami i tam już się tym zajmujecie na poważnie, to musicie sobie założyć działalność, czyli jesteście samozatrudnieni, ale nie wiem, czy <laughs> w sensie samozatrudniony brzmi tak głupio, jak to by było bezrobotny, nie?
No. No.
Jasiu, Jasiu, gdzie ty pracujesz? No proszę panią, ja jestem samozatrudniony.
Jakie to jest głupota.
<laughs> Brzmi poważnie, bardzo.
Ile miałeś najwięcej jedynek? Z jednego przedmiotu.
Oj. Na pewno propsy dla WF-istów, że nie chcieli mnie uwalić, bo starałem się.
No zachęci, nie?
Na pewno z matmy miałem nie zdać, bo miałem zagrożenie i stwierdziłem, że w dupie to mam, ja nie chcę chodzić tak do szkoły. Zostanę youtuberem i chodzę do szkoły. No i to tyle.
Ale liczby nie podałeś? Nie wiesz ile?
Nie wiem, dużo.
Ja miałam 12.
Więcej jedynek niż w szczęce, no to na pewno. To tyle mogę sprecyzować.
Na tej wodzie pierdolonej, co się budować kurwa nie da! Jakiś dzieciak mnie kurwa torturuje z małym chujem.
W sensie, kliknąłem w ten film ze względu na to, że było napisane, gdy grasz na e-lekcji. Czy to jest powiązane z elekcjami? No tak na siłę trochę, ale dla treści jakiś dzieciak z małym chujem mnie szantażuje. <laughs> Piękne.
Jest taka, że ja chodzę spać czasem o 8 rano. Próbuję się przestawić od poniedziałku. Kosztuje mnie to dużo, a dzisiaj w nocy był jakiś łańcuch katastrof. Ja nie wiem, co się odpierdalało, żeby podać tylko jedną rzecz, która się stała.
To jest wykładowca?
No też tak było.
Że mówi, że on nie wie, co się w nocy odpierdalało?
No, w sensie coś w tym stylu, no a jak ktoś przeklnie na lekcji, to tak w sumie nauczyciel w bekę wchodził.
Okej?
<laughs> Nie, wywalone znowu.
W sensie, nie, że to okej, że to okej.
Nam się lała woda w łazience
Aha.
Patrz, tu masz, okej.
z gniazdka
A inny uczeń jest na ZW.
A to jest joke. A to kilogram, których masz dużo. A to jest sk. Okej. <laughs>
Spierdalaj. Point of view. Gdy pan daje ci 20 zadań na sprawdzie... W teście.
To jest kurwa, to jest już kurwa za wiele dla mnie.
Bo to jest już za wiele dla mnie.
I...
Haha, po 20 zadań może.
Hope you're ready for the quiz we talked about. Hey, hey, hey. You need to turn your unmute button off.
Ej, oni przechodzą.
Tak.
And where do you think y'all are going? Wait. How are y'all even doing that?
W sensie z jednej strony to jest spoko, ale z drugiej ja się zastanawiam, czy jak się łączysz na Zoomie, to wszyscy mają identyczny rozkład kamerek?
To jest dobre pytanie.
Czy to jest na przykład tak, że koleś tu mają, a na przykład ten koleś będzie miał ją tutaj?
Nie wiem, chyba nie.
Nie wiem, zastanawia mnie to zawsze.
No.
Nikt, ja u dyrektora.
Uważasz, że... Znaczy ja nie wiem, co tu jest śmiesznego. To są wulgarne rzeczy jak na takie małe dziecko. Czy ty nie uważasz, że ty krzywdzisz swoją siostrzyczkę, pisząc jej takie teksty?
Myślę, że reasumując,
To jest tak śmieszne dla was?
Tak, już mówię.
<laughs> To jest tak stary fragment, w sensie, kiedy to było?
4?
Z rok? Półtora?
A nie 4?
Nie, co ty? Z rok, 2 lata temu?
Nie wiem, Boże. Dobra, 2, uznajmy 2.
Była ta cała akcja z uwagą TVN, jak oni się na sile dowalili do niego, a on ich tak zbeształ, takich ośmiał, osrał wręcz i teraz...
Dlaczego? Znaczy ty
Reasumując sprawę retrospektywnie na drodze dedukcji dochodzę do konkluzji,
powiem ci tak, że ty kompletnie, młody człowiek,
Co? Co ty pierdolisz? W sensie, ja pamiętam, że ja do dyrekcji byłem raz, tak, że dyrektorka się aż wkurzyła i uderzyła pięścią w stół.
O co ty zrobiłeś?
W sensie patologiczna była i uważam, że powinna polecieć za takie zachowania, bo nie powinna nigdy tak się zesrać. W każdym razie, to było w gimnazjum i myśmy wtedy robili taki film dla szkoły, w sensie taki promujący szkołę. To był mój pierwszy film, jaki robiłem w życiu. I myśmy wtedy też zrobili taki zabawny wywiad z takimi śmieszkami szkolnymi i oni tam mówili, no, że generalnie tynk odpada wszędzie, że piłki są nienapompowane, że co przerwę to niektórzy nauczyciele WF-iści na szluga, a potem wracają ze szluga, to tak tylko grzebieniem, nie? <laughs> Że oni są poważni. I myśmy wrzucili taki wywiad, tam do internetu to zebrało 700 wyświetleń. Wiecie, no bo to było takie lokalne meme. I się tak zesrali wszyscy, że to jest bania mała. No bo jak wy śmiecie mówić takie rzeczy? Przecież to wszystko jest nieprawda. Gdzie tu tynk odpada? Gdzie, kurwa, dosłownie w tle za chłopakami była taka plama odpadniętego tynku. A wiecie, jak szkoła sobie z tym poradziła? Powiesili obraz Jana Pawła II, kurwa, na tej plamie, gdzie była goła ściana, kurwa. No zaprzeczały same sobie, nie? I słuchaj, i tam zaczęły grozić policją, prokuratorą. Weszliśmy do dyrektora. Dyrektor tak na nas spojrzał, zamknijcie drzwi. No i zamykamy drzwi i takie, że one to akurat tak... Ich tam nie słuchajcie w ogóle. <laughs> Ale kurwa, on był jeszcze większym hasem, bo zaczął nam grozić, kurwa, włoską mafią i że nas porwą i skończymy w burdelu. I to było takie what the fuck.
Co?
<laughs> Naprawdę, tak. To jest gimnazjum w Bolszewie właśnie. Dobrze, że gimnazja usunęli. Uważam, że to bardzo mądra decyzja, ale takie rzeczy działy się w gimnazjum w Bolszewie.
Jak skończyłeś? Zostałeś youtuberem.
Zostało to ziarnko patologii we mnie, nie?
W burdelu.
No dobra, to co? E-lekcje elekcjami.
<laughs>
Pierdolę. Współpracuj z kobietą, no. Oczywiście, jeżeli nie widzieliście odcinka na głównym kanale, a były ich aż dwa z e-lekcji, to kartę macie tutaj. Na szczęście ją zasłoniła, a tymczasem, jeżeli nie korzystaliście nigdy z Opery GX, to oczywiście zostawiam wam ją w opisie. Pobierzcie ją sobie, naprawdę, no nie pożałujecie, no nie pożałujecie. Proszę przestać się śmiać.
Przepraszam.
Dobra, trzymajcie się ciepło. Cześć.